Kupuję tylko e, domy, z, jak mają garaż.
Broń. Dlaczego?
No mogę napisać tam auto, które potem sprzedam. To jest szukanie, nie?
Jak trzeba sprzedawać?
Potem w San Fierro.
Jak dopiero się nie sprzedaje aut?
No sprzedaje się w dokach.
Nie, to tak się nie sprzedaje.
Sprzedaje się w dokach.
Nie, w dokach to tam zawozisz, nie, i później w dokach to sobie możesz kupywać.
Nie, dostajesz za to kasę też.
No to mogę nie zauważyć.
Na Los Sepulcros.
To.
No.
Ale zanim wejdę w misję,
Amunicja.
tak.
Coś nie wyszło.
Nie miało wyjść.
No tak, tak, tak. Już ci wierzę.
Nie miało wyjść, po prostu chciałem sobie
Self-defense practitioner with big breasts, get two handguns and a t-shirt that says, you're about to get a good look at my other forty-fours.
Guns and ammo, all top quality.
Ladies, tired of whistling construction workers?
Nie podziękuję.
Next time, whistle back with a high-velocity rifle that'll splatter his
No to to
P dziewięć.
brains all over the building site.
O, ten poproszę.
Wise choice, sir,
Freedom means the ability to defend
Tańszy.
wise choice.
yourself, whatever the
If the cops ask,
I lepszy troszkę.
cost.
you didn't get it here, okay?
Lepszy?
Welcome to Ammunition.
Perfect for killing,
No,
You've made the
pure
przynajmniej dla mnie.
smartest decision of your life.
and simple.
You've come to a gun shop.
Dobrze.
We hope you get everything you need to feel real manly and patriotic.
O, kamizelka mi się przyda.
Don't forget to check out our selection of landmines.
Której tobie nie było łaska
dwieście.
They're the gift that
kupić.
Best not to mention where you got that,
keeps on giving, year after
Przez co
okay?
year.
zginąłem.
Ja też.
Mother-in-law being a bitch? Ammunition has the solution.
To
Teraz
Why not check
wybuchłem.
I M.
out our selection of flamethrowers?
S M G K jedynie mamy, co?
We've got a special on hand grenades. And if you're too fat and lazy to throw 'em,
No to nie wiem.
To po coś kupował
check out our grenade launchers. Pop it in, pull the trigger,
Nie,
tego teka, jak chciałeś tego S M G K, no.
and boom!
nie, nie o tym.
You've blown a hole in something. Sign up today for your Ammunition Frequent
O tak, to mi trzeba.
Take it, hold it, love it.
Sniper Card. Buy ten guns and your next one is on us.
I didn't sell you this, right?
Thanks for visiting Ammunition.
I na razie wystarczy.
At Ammunition, we don't need a
Już mamy dziesięć tysięcy.
There are cultists everywhere,
background check, a wad of
Tak.
friend.
American currency, conflict diamonds, or
Tysięcy ja zarobiłem i tysięcy ja wydałem. To jest to jest logika.
Niech ci będzie. Ale broń zostaje u mnie.
Tak, chciałbyś. <laughs>
Zamiast ją całą wystrzelać?
Tak. Ale zanim to zrobię, zapiszę właśnie.
Nadpisz.
Po prostu się wytnie.
A nie, no za krót-, krótko jest.
Król na wygnaniu.
Hey, Carl.
How you doing, sis?
This ain't over, man. I did this to take care of my woman. But now I'm gonna head straight back home and I'm gonna cap me some fucking dope dealers.
Hey, look, you going to the barrio with that Big Willie bullshit, and you gonna get shredded.
And I ain't losing you over no macho bullshit.
Hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time.
We already know who the fucking bad guys are, man. Your stinking Grove Street brother Smoke and those Chota pigs Tenpenny and, and Pulaski. Smoke, he's a pusher, man.
No, no, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no Yay.
Come on, C J, how you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around you.
Word on the street is twice a week. Smoke sends a car out to San Fierro and the trunk comes back full of white.
Shit! I gotta keep my eye on the highway to San Fierro. Maybe I'll see something. Just, just lay low and I'll be back.
Minus będzie. A nic.
Nie.
Telefon tylko.
Hello?
Where you been, asshole? Why don't you call, eh?
Well, I was just about to call you, but...
Liar! You've been hanging out with those stinking putas!
No, no. If you just let me...
Się bawię. Tak wiesz, fajne.
Silence! Get up here! We've got places to rob.
Słuchaj.
Look, I'm in the middle of some shit right
I tak cię zostawi, Karl.
No. Dobra, wsiadaj na Sancheza i jedziemy. Ale tu.
Ale nie w słup. Co za zgranie. A tutaj się spotkało z Cezarem.
No już. Gdzie tutaj to akurat na, kiedyś na Koda gram se y, przyleciał, pisałem se koda na odrzutowcu, nie? Przyleciałem tu odrzutowcem i zginąłem. Bo zsiadłem z lecącego odrzutowca, ten się odbił od budynku i poleciał prosto na mnie. I mnie zabił.
Wow, a ja kiedyś jechałem samochodem do Cezara. Wyskoczyłem i go przejechałem. Samochodem.
I widzisz, mówiłem, minuta dwie i jestem. Ależ ma bryczkę.
Zapisujesz?
No chyba. Myślisz, że mi się chce po raz kolejny tutaj jechać? Chyba cię po... A o.
Mógłbyś powiedzieć pogięło.
now. Hey, Catalina, baby. It's me, Carl Johnson. Hey, baby, I'm sorry we got off on the wrong foot.
Gdyby tak pukał, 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 on otworzył jej w łeb puknął.
<laughs>
I had a rough time, baby. You know, maybe I was a little harsh.
Dostałbyś ten z digla w łeb.
Please forgive me.
No.
Come on, baby. Open up the door. Shit. Is she here? I don't see nothing. Come on, baby. Don't be mad. Baby, please.
Nie kojarzę tej cutsceny.
Baby, without you, there is no Carl Johnson. Damn, man. Shit. Now where is this stupid bitch?
Mm. Here's all right. Who's the bitch now, eh?
Oh, baby, baby. I'm, I'm so sorry, baby.
What was that?
You so right. Please forgive me, baby. Just, just don't fucking shoot me, please.
Do you think you're sorry? Huh? How you going to prove you're sorry?
I, I, come on now, baby. Come on. I'm, I'm gonna play with you so rough, baby.
Keep talking!
Yeah, yeah. And, and I'll take you to rob banks and shit.
Oh?
And, you know, I, I, I'll let you kill anyone you want to kill. I, I, I'm gonna treat you right, baby.
Mm-hmm.
Shit. Just, come on. Just please don't shoot me.
Carl, I... I think I love you.
Nie!
Uh, shit, that, that's great.
A dobry żart.
Uh, cool.
Woli gościa z G T A trzy.
Uh, yeah, fantastic.
No.
Shit, all that, uh, you wanna go rob some shit, baby?
P S. Mam G T A trzy.
Mm-hmm. <laughs> Mm-hmm.
P S. I co z tego?
P S,
Dobra.
Hey, what we got left?
P S, mogę to nagrywać.
Are you stupid? Did you forget already?
Dobra, chodź ty suko jedna.
The bank in Palomino Creek, the liquor store in Blueberry, or the betting shop in Montgomery.
Jak on to powiedział. Weźmiemy twoje autko. Najwyżej je rozwalimy.
Okay, well this time we gonna do it real chill.
No ja rozwalę.
No crazy psycho
Albo się
I tak
shit, baby.
postaram.
zawsze ma nowe.
Speak for yourself,
Co?
I tak ma zawsze nowe.
soft boy.
Skoro to ma na to kasę jeszcze na dodatek.
Today, I feel like killing all the men I meet.
No wiesz, z tych banków.
Oh, baby.
Don't worry, I make an exception for some of the men in my life.
Tak, tyle że większość idzie dla mnie.
Skąd wiesz? Może ona się wybiera większość.
Now drive faster!
My ride, little punk.
Tada! Tak się jeździ, tak się jeździ w Ameryce Polskiej.
To co? Sklep monopolowy, nie?
Tak. E, tak się jeździ, tak się jeździ.
You wanna rob a betting shop?
Nie, to jest bookmacher.
No, e, tak się jeździ w Ameryce Polskiej.
Yeah, you not man enough? Here, Carl.
Satchel charge.
<laughs> Słuchaj, kojarzysz tą misję, gdzie mówię, że...
Where the hell you get them?
No, że...
Yy, że nie da się utrzymać tych gości na muszce?
No.
To właśnie to jest ta misja.
Nie, to nie jest tak. To nie jest ta misja.
Nie?
Nie. To jest tak, gdzie trzeba drzwiczki wysadzić.
Open the back room
A, dobra.
Jak jest, a, y, kiedyś tutaj nawet nie wiedziałem, jak wysadzić te drzwi, nie?
door and blow your fucking face off! Leave the panic button or I'll kill your children too!
Podłączyłem wszystkie ładunki i wszystkie wysadziłem i myślę, kurde, no czego nie mogę tego przejść?
I warned you, you stupid bitch!
No i nie wiedziałem, nie wiedziałem, no.
Stupid fucking bitch!
Później załapałem mnie, przekręciłem sobie, o, to tak się da?
Now I kill you! Eat my shit!
<laughs> Dobra. Tak się odsuwamy najpierw, żeby mi nie rozpierdzieliło.
Oh, hi there. Go! Get in there and open the safe!
E, gdzie ten gościu?
Stop playing with your balls and hurry up!
O, tutaj jest. Aż tutaj go odrzuciło?
Shit.
Najpierw sobie gasy zabrałem. Już dwie gaski. No!
Move it!
Kasy mi daliś, ta? Złodzieju. No podpalę ciebie.
Ale to ty jesteś złodziejem.
No.
That's G S F tax, fool.
Nie jestem pewien, czy jestem ognioodporny.
Jeden ma. Dlatego nie włażę w ogień, jak ty to masz powiedział. Co tam? Idziemy na całość. Trzy. Auć!
Okay, I got it.
Co za...
About fucking time, you're a fucking sloth!
O, i widzisz, nie ma ognia już. Magia!
Whatever, let's roll.
Magia kina gry. A kasy nie wziął.
Tyle tam leżało.
Get in
Jeszcze
Tyle, tyle tam.
the fucking car!
zostało.
No czego? Dawaj to motor.
Ain't no one paid your ass off yet, huh?
Łódki przy gliniarzu. Jest.
Die, idiota pigs!
E? A ktoś mi powie, gdzie ja mam jechać?
I kill all of you police dogs!
A, do Queenspraya.
I've killed hundreds of pigs like you! Eat it, you fucking perro!
Tutaj był wyścig, ten podstawowy.
Tak.
To akurat pamiętam, gdzie ciężarówką zawsze jechałem.
Pierwszym tylko. W drugim już musiałeś...
Serio?
Ha! Serio, serio!
O matko. Dobra, chodź, ba, chodź na ludzi. Może gdzieś się doczłopiemy. Gdzie jest tam no? Ale misji jeszcze nie przegrałem! O, helikopterek. Ale fajny helikopter.
Zaś ci zastrzelą.
Nie zastrzelą. Ha, ha, ha.
Tlen ci szybko skończy.
Czegoś nie pracował nad tlenem, skoro później będzie misja, żeby... Widzisz, już mamy trzy gwiazdeczki. Jeszcze tylko jedna nam zginie i nie będziemy misji robić.
Chyba że prędzej cię zastrzeli.
No, chyba że tak. Chyba że ja prędzej bym uciekł pod wodę. Albo mnie zastrzeli.
Giniesz! Brawo ty!
Cicho ci. Czy ja przypadkiem dwa zapisałem? Ups. Ups. E, e, to nie ten save.
<laughs>
Wytnie się.
Nie.
Tak, tak.
Dobra, oglądaliście to już, więc pomijamy.
Hey, what we got left?
Are you stupid?
A kurwa, motor mi zabrali.
Did you forget already? The bank in Palomino Creek, the liquor store in Blueberry,
Ja pierdzielę.
W tym odcinku będzie najwięcej przekleństw niż we
or the betting shop in Montgomery.
Okay, well this time we gonna do it real chill.
wszystkich trzynastu poprzednich. Sorry, czternastu.
No crazy psycho shit,
Łącznie wiem.
Tak.
baby.
Oh, speak for yourself, soft boy.
Serio?
Today, I feel like killing all the men I meet.
Oh, baby.
Don't worry, I make an exception for some of the men in my life.
Don't worry! Be happy! Oh, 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 oh. Don't worry! Be happy!
Tylko uważaj na głowę, bo mogę cię zabić.
Ja?
Nie, mówię do laski.
Carl, you're crazy.
<laughs> Już myślałem, że do mnie, a ja laską nie jestem.
I love you. What are you speaking?
<laughs> Chodź tu, zanim cię ten samochód wysadzi.
<laughs>
No chodź tu, zanim cię samochód wysadzi. <laughs> Nie. No jaka durna baba. Jaka, je... jaka durna baba.
O.
Mam cię dość.
Hey, what we got left?
Are you stupid?
Jak teraz mi zgniesz, to idziesz na piechotę.
Did you forget already? The bank in Palomino Creek, the liquor store in Blueberry, or the betting shop in Montgomery.
Będziesz musiał razem z nią iść. Będziesz tak stała i stała.
Jak mi teraz zgniesz, to idziesz na piechotę.
Okay, well this time we gonna do it real chill.
Nie ma zmiłuj.
No crazy psycho shit, baby.
Speak for yourself, soft boy.
Raz w jedną, raz w drugą stronę.
Today, I feel like killing all the men I meet.
Jak nie wiem, no to w drugą.
Oh, baby.
Don't worry, I make an exception for some of the men in my life.
Dawno nie grałem, więc się nie czepiaj. G T A po raz po przerwie gram dopiero dwa dni.
Now drive faster! Carl, what are you doing?
Jadę!
<laughs> Znowu.
Nie, no to już przed.
Fucking idiota!
Ale ona?
Idiota!
Spadaj!
Idiota, idiota! Ty idiota!
Odsuń, odsuń się, ty idiotko.
<laughs>
O ja!
Samochód jedzie motorem! <laughs>
Big
Te koła, popatrz na te koła! Ty widzisz to? Myślę, że jest DeLoreanem z powrotu do przeszłości.
<laughs> Ale przeżyłem. Przepraszam znów za mikrofon. Siadaj. Łomato, ja nic nie robić nie mogę.
Co tu się zdarzyło?
Ona ma durny, ona ma durny pojazd. Za takim pojazdem jechać na wyścigu to człowiek dwóch sekund nie przetrze. Nie przeżyjesz.
A wiesz, że wygram tym samochodem jeszcze.
Tak, też wygrałem, ale dawno nie grałem, więc się mnie nie czepia.
Nie czepiam się.
You know what I did to get this ride, homie?
Tak, w myślach sobie mówi, ale on nie umie grać. Hamuj! Hamuj, bo nie wyhamujesz. A nie mówiłem!
<laughs> Hamuj, bo nie wyhamuję, a nie mówiłem, tak? O, tu jest ta misja z tym.
You're on crowd control, so don't take any shit.
Yes'm, Miss Catalina, miss. Don't even think about doing anything, motherfucker.
Hand over every last dollar! Now, bitch! I'm going to empty the safe.
Sama jesteś suką.
Keep these idiots covered.
All right, you heard the lady. No heroic shit.
A...
You in it for life, huh?
Nikt tu nie opuszcza rąk. Nikt tu nie opuszcza rąk.
E?
Oh, shit!
Shit!
I give you one
Jak?
No, nie, nikt nie opuścił tu rąk.
simple job! Idiota!
Nikt tu rąk nie opuścił, jakim cudem?
Attention all units. Some psychos are robbing the bank in Palomino Creek.
To Katerina jest niezdara.
Ja z...
Just bought another donut.
Ona nie umie sejfu otworzyć.
Don't criminals have any consideration?
Ty potrafiłeś.
We can collect that bribe later.
No, ja bym wiedział.
Might as well go and take a look.
Wysadziłeś po prostu.
No, ale otworzyłem.
Ale otworzyłeś.
A ona nie umie wys... A umie... Ja, ja otworzyłem w dwie sekundy. Ona nie mogła otworzyć w dziesięć.
We know you're in there. The game's up.
Wiem, że tam jest często.
Mało nie trzeba policjanta.
Come on out. Come out.
Policjant.
Real peaceable like.
No i dobrze.
Ain't nowhere you can go I can't
Smash the A T Ms and get as
Same
find.
much cash as possible.
chciały baby
Give up. You're surrounded.
Bierz tutaj...
Quick! We haven't got time!
Ale sejfu nadal nie otworzyła.
Co?
Nadal sejfu nie otworzyła.
Jaka?
Thank you, now shut up.
Nadal nie otworzyła sejfu.
To ja go otworzę.
Nie, nie uda ci się.
Wiem. Dobra, tylko
Life a bitch, huh?
dużo kasy.
Better take the back door. Follow me!
Tak, za tobą. Raczej ty za mną.
Right behind you, friend.
Cops, take cover!
Thought you might try the back way. We were waiting for you.
What again?
A ty co stoisz i się przyglądasz? Nie.
Już chyba nie masz zasięgu na tej broni.
I'll keep his head down.
Się nie zroszył tej broni.
Bribe taking asshole!
O!
Ile ona może z nimi strzelać?
You're surrounded.
Fuck off! Look out, Carl!
No, choć raz, że się spróbowała.
Z góry coś się wali.
Wiem, tu muszę.
Ona się stoi gapi.
I see you, boy.
I strzela w kontenery.
Little
Cześć, jak ona w kontener strzela?
Pick it up a little, you retarded asshole!
Ona chce zabić kontener.
Tak, wiem. Precyzyjne celowanie. Kurde!
Keep going!
Po coś tam szła?
you punk ass popo bitches!
Bo tak jestem zaprogramowana przez Rockstara!
Ja się przeprogramuję i tyle będzie z twojego programowania.
You two, free!
Możesz ty, strzel mnie.
Grab a bike and follow me!
Bierz motor i za mną. Ty jedź za mną lepiej, bo ty się prędzej rozbijesz.
Do you think you can keep up with a real woman?
Ona się rozbija.
What the hell?
<laughs> Ty byłeś pierwszy.
Nie rozbiłem się. Tylko uderzyłem.
<laughs> Stuknąłeś.
Uderzyłem. Nie rozbiłem.
You slow bastard!
I skok! Shift, control, bo się zepsujesz.
Mówiłem!
Ale mam nagrodę!
pięćset!
Ale mam nagrodę! Na leczenie...
pięćset!
Na leczenie wystarczy. Stój, ty dziadu!
Nie musisz w nich strzelać.
Are you afraid of speed, Carl?
Wiem, ale chcę. Moje ammo, moja broń. Ja decyduję.
You're getting lost!
Mój save.
Ale ja decyduję.
Moja, moja wersja G T A.
Ale moja broń. Telefonik.
Facebook.
A. Jest.
<laughs>
I kto się rozbawił? Ty.
Zabierz ją stąd. Nie rozjedź jej. Facebook!
Come on, Carl, move it!
Co jej jest?
Nie wiem.
I have a hideout on Fern Ridge.
Znudziło jej się już chyba.
You're fucking psycho.
All you little men are scared of strong women.
Co, co z tym Facebookiem jest?
If we're passionate, you say we're crazy.
Nie wiem, ty zobacz, nie mój telefon.
If we're upset, you say we're hysterical.
No nic.
We sleep with men, we're sluts.
Wyłączę internet.
If we don't put out, we're frigid bitches.
Czego nie włączyłeś tego?
Who you calling little
Ależ dała mi motor,
Bo wspomniałem.
man? You went berserk back there.
so, sobie wzięła lepszy motor, a mi dała jakiś dziadowski, skręcać prawie nie można nim.
That was just another day at the office. You can't stand the heat? Go put your tiny balls in the freezer.
No patrz, ja skręcam, ten nic nie skręca.
Tiny balls. Now just wait a minute.
Może taka nawierzchnia.
Enough! Just shut up and drive.
Nie, opony mi dwie bułki przybiły.
I'm counting the fucking money.
A, coś mi umknęło.
Ooh.
No dokładnie.
Brawo! Prawie się zabiłeś.
No i to moi tam.
Gdzie ona?
Przez płot nie umie przejść.
<laughs> Będziesz jak biegać w kółko.
Chodź tu. Chodź tu, ty babo durna.
<laughs> Chodziło, to nie jest blondynka.
Don't you touch me.
Oh, you think I'm a bitch, huh?
Chodź.
Tak by pasowało, żeby cię zastrzeliła.
Prędzej ja ją. Bo mnie wnerwia.
See you soon, handsome. Next time we play really rough.
Yeah, that's cool, but we can also play for some real money.
Tak, tylko że szkoda, że nie mogę cię zabić na razie.
I got some money to, well, it's a long story, but I need some serious paper fast.
You come and see me again soon. We rob a real bank.
Chciałabyś. Wow, już siedem giga? Sporo nagrania. Tym razem tu. Dobra, jeszcze jedna misja. No i chwilowa.
I skończymy nagranie.
Tak, miła z nami gra.
Godzina nagrania, spoko będzie.
Hey, Catalina, it's Carl.
A po nas.
Come on, let's go.
A potem nie wiem, ile to wyjdzie może.
We got banks to rob, baby. Come on, let's go.
czterdzieści minut, może niecałe.
In here, mi amor.
Po zmontowaniu.
All right, come on, let's go.
You get your sorry ass in here right now, Carl Johnson, or I shove a fucking hand grenade up it.
Tak. Tak.
All right, I'm coming.
To wszystko twoje.
No, pewno.
Co blisko się biały.
Ho, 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 ho.
Złej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy.
Look, baby, I really need that paper.
Nawet nie ma spódnicy. Szat.
Oh my God!
<laughs>
What in hell's name is that?
Co, co?
This, you fucking prick? This is a rack. I'm gonna torture your sorry ass.
No, baby, no. Please, no.
You never write to me. You don't call. You treat me like a fucking whore. Like one of your whores.
No, baby, please, I ain't into that shit.
I'm gonna fuck you up.
Pinąłem w kajdanki.
Oh, baby, please, no. Please, baby, no. Ow! Hey! Ooh! Stop!
Dostałeś z bicza.
Ow! Damn! Oh, shit!
Yes, faster, harder, deeper. Oh, yes, yes, yes.
Maybe we can go out and rob now?
How was it?
Different.
Jeszcze, jeszcze jedno prawa.
I knew you would like it.
Look, baby, I thought we was gonna make some serious paper.
I'm starting to get really bored of you.
I just need the money.
And I'm just a cheap fuck?
Wsiadaj, bo...
A whore you don't even pay?
No, I didn't say that.
Carl, I say I'm in love with you, and you act like I'm an idiot.
Znowu w tę stronę?
Tak.
I see the way you look at other women. I know you're kind, Carl. I am serious. I will kill you if you ever mess around. I will castrate you first, then I will make you eat them.
Gdzie ja ciebie?
Enough! I need some fucking money.
Carl, you are really boring me now.
Please, sweetheart, I got in some real, real deep shit.
Ty nie rytuj. Co? Nic nie co?
Okay, maybe today we hit it big.
Wiemy go tam już. To już było, więc...
You wanna rob a betting shop?
Więc pomijamy. Chodzimy. Pomijamy.
Open the back room door or I blow your fucking face off!
I tak ostrzelisz.
Leave the panic button or I'll kill your children too! I warned you, you stupid bitch!
No, ostrzegam.
Stupid fucking bitch!
Było napisane, ostrzegałem cię.
Now I kill you! Eat my shit! Go! Get in there and open the safe! Stop playing with your balls and hurry up!
Okay, I got it.
No, ile ile hajsu?
About fucking time! You're a fucking slut!
Whatever, let's roll.
No i nic nie wziął. Nic. Nic nie. Nic nie.
Get in the fucking car!
A skąd on się tu?
Co ty robisz?
Oj, kliknęło się.
Uciekaj!
A co robię?
Ale nie do wody!
A co robię, kurde? Ja do wody nie wjadę.
Oby.
Nie wjadę do wody. Tylko wpadnę do wody. Bo do wody się nie da wjechać, można tylko do niej wpaść.
Oj tam, oj tam. To nie wpadaj i nie wjeżdżaj do wody.
Nie wpadojeżdżaj.
Die, idiota pigs!
Piruety kręcisz normalnie?
I kill all of you, police dogs!
Patrz, ej, nudzi mi się taka jazda typowa.
I killed hundreds of pigs like you!
Ja tu sztuczki próbuję robić.
Sztuczki!
Sztuczki, sztuczki.
Pokażę ci magiczną sztuczkę?
Eat it, you fucking perro!
Male chuj, nie? Ale ta inteligencja ich jest do bani.
No.
Bo wjeżdżasz samochodem tam wyje i wyjeżdżasz dokładnie tą samą marką, in, ale tylko inny kolor wystarczy, żeby ich zmylić.
To jest ci same, te same osoby, ta sama broń w rękach.
Ta sama bryka, tylko inny kolor.
Get us back to the hideout. Where you're going?
Już nie! To nie jest on! Ty, Mirek! Czy to nie tego samochodu goniliśmy?
Nie, to
Take me home,
Nie,
był...
Carl.
Zdzichu!
Okay, look, but we gotta talk about something.
Tamten był biały!
A to jest brązowe.
What? What do I have to say to you?
To nie jest!
You're a grand girl and all, but you gotta calm down.
Ten.
I know some cold-blooded cats wouldn't act like you.
Zgubiliśmy go. Szef będzie wściekły.
Oh, you get given a lioness and you want a pussycat? Whip.
Nawet gdybyśmy teraz wyszli, wyszli z samochodu,
No, I just won't.
Do you know why I act like this?
to się nie zorientowali.
No.
Tak.
I'm in love, Carl. A woman's heart is a tempestuous place, and you will break my heart. Sometimes I want to kill us both.
Ty i tak masz temat.
Ja jeszcze dołamał bardziej.
Please, don't do that. Just relax a little.
Trzeba i
Jeszcze jeszcze nowe przyjdzie. Już ma drugie auto.
Kiedy ona ich kupiła?
Nie wiem.
Chyba, że zrobiła...
Kosmici dostarczają.
Nie, chyba, że zrobiła definitywnie ten. Telefon.
Witam, witam.
You impress me, Carl Johnson.
Witam.
Here's your cut, big man.
Co tam? Odczytam.
A co? Nie.
Grota.
Tak, San Andreas.
A co, nie wolno?
To nie zaraz.
No.
Nie, poważnie.
No to zaraz jeszcze.
No to jest... No to.
Pomyślę się telefon.
Hey, what's happening?
Why you so cheery? You thought I was one of your cheap whores?
Baby, you gotta chill the fuck out and...
I'll chill out when you get here. You better hope I don't make testicle kebabs when you arrive.
Look, this ain't no...
Ale jest tuż obok.
No more talk. Get your ass up here, now!
Co za... Ale w takim razie to na razie i do usłyszenia w następnym odcinku.
Już sam.
No niestety.
<laughs> No.
Naciśnij gwiazdkę.